Cześć, tutaj mister Assassinu, a to jest kolejna bitwa z World of Tanks. Dzisiaj widzimy się na mapie Redshire. E, Jestem dzisiaj w Plutonie też z YggAtrirem ponownie i gramy na czołgach S T jeden i T dziewięćdziesiąt pięć. Ja standardowo tutaj postanowiłem kierować się e, dla miejsca dla ciężkich czołgów, tam bardziej w punkt C osiem, mniej więcej koło, koło gdzieś w tamte rejony. Jak widzimy, większość naszych hateków kieruje się na dół mapki. Jeszcze tak wspomnę, że jest to stara mapka Redshire, to nie jest jeszcze ta zmieniona w patchu osiem i jedenaście. No i e, na końcu, końcówka bitwy jest bardzo emocjonująca, więc zachęcam e, do zostania na końcu. I jeszcze wspomnę nawet, że nie będzie ona ode mnie, e, do, nie będzie ta końcówka jakby ode mnie zależeć. Na razie jest spokojnie, jak widzimy YggAtrir już prawie dojechał na górkę. Oczywiście to jest wolny czołg, więc trochę mu to musi zająć. Nasze chateki chyba tam zaczną kampić, chociaż nie, nie, jeszcze nawet tam nie dojechały, więc nie wiadomo, jeszcze tego nie wiem. Ja dalej się kieruję, pojawia się pierwsza, pierwszy czołg, sto dziesięć. Niestety moja pestka jest chybiona, zauważcie też, że ta sto dziesięć jest bardzo, bardzo ogarnięta. Jest tutaj na X V M niebieski, ma tysiąc czterysta, tu jest akurat E F I pokazane niestety w mojej paczce na osiem, osiem, dziesięć, nie mogłem tego zmienić, więc troszkę słabo. Postanowiłem go zaatakować, aby już tutaj jednej lufy mniej było i widzę, że się skupiła też na innym czołgu, więc to jest dla mnie zbawienie. A jeśli jeszcze jest do mnie ustawiony tyłem, no to oczywiście jeszcze lepiej. Już jedną pesteczkę wyrwał, ja tu widzę, że nic nie ma, więc postanowiłem go zaatakować. W końcu jest tirem niżej, mam dużą przewagę nad nim, do tego jeszcze stracił trochę H P. No więc czemu by nie zaatakować? YggAtrir oczywiście zresztą jakiś e, czołgów broni mi dupy, jakby w razie coś tu się właśnie pokazało. E, na razie postanowiłem zostawić sto dziesięć i przestawić się na tego T trzy cztery i, i Luwa. Ale widać, że nie mam na niego strzału, więc żeby nie być z dwóch stron klepany, trzeba jednego, jeden czołg wyeliminować. Strzał z biodra wchodzi ładnie za czterysta osiemdziesiąt, on niestety, niestety też mnie przebija. Tutaj przeładowanie oczywiście, drugie przycelowanie, gość zaczyna się cofać, oddaje strzał, ja Też oddaje strzał, na szczęście jego pocisk jest chybiony. T czterdzieści cztery pojawia się na moich plecach, to już jest niefajna sytuacja, ale ja za wszelką cenę skupiam się na, ty, na tej sto dziesiątce, aby tutaj wyeliminować właśnie jedną lufę, a nie żeby skupić się na tym T czterdzieści cztery, który no praktycznie ma całe H P i tak szybko go nie zdejmę. No ale widać, że teraz sto dziesiątka się ładnie schowała, więc jeden pocisk trzeba było mu wlepić. sto dziesiątka na szczęście rykoszetuje. Ja już tutaj nie wiem, na kim mam się skupić, ale wiadomo, trzeba wyeliminować czołg, więc skupiam się na sto dziesiątce. On teraz postanawia wyjechać i to jest właśnie jego błąd. Znaczy wyjechać. E, nie, nie zdąży za bardzo cofnąć, jak widzimy. Ja tu ciągle olewam tego T czterdzieści cztery, żeby jak najszybciej zdjąć sto dziesiątkę. Teraz się pojawia strzał, zabicie i mam jednego z głowy. I oczywiście skupiam się teraz na T czterdzieści cztery, który już tam zostało jeszcze raz klepnięte od kogoś. Wyjeżdżam na niego, raczej raszuję, strzał i zostaje mu osiemdziesiąt sześć H P. On uważa, że teraz ma szansę mnie jeszcze postrzelać, bo oddałem strzał, no ale to jest trochę jego błąd, duży błąd. Jak widzimy, sytuacja tutaj została przeze mnie i przez graczy z góry opanowana. Został tylko Luffy T trzy, T trzydzieści cztery, które tam ładnie złapały, znaczy teraz ładnie złapał Luf, no i nawet nie zdążył oddać pestki, zostaje zniszczony przez T trzydzieści cztery. Sytuacja na mapie, jak widzimy, jest bardzo ogarnięta. Lewa strona raszuje, a raczej powoli się przesuwa do przodu. Jest pięć do dwóch, czyli no bardzo dużo, no nawet sześć. No i teraz wystarczy wyeliminować tą flankę, czyli zniszczyć T trzydzieści cztery i spróbować coś tam dalej e, robić. Na mapie jeszcze widzimy Erheima, który siedzi na górce. Jest on teraz dużym zagrożeniem właśnie dla tych czołgów, które tam e, raszują. Jak widzimy, teraz właśnie zdjął Isa szóstego. No i nie jest to za wesoła sytuacja. YggAtrir dalej sobie mm, siedzi oczywiście, próbując to coś jeszcze zrobić, gdyby się ktoś wychylił. To nie jest czołg do raszowania, chyba że jesteśmy w jakichś miastach i mamy pewność, że nikt nas nie objedzie. Tylko te T trzydzieści cztery to już mogłoby do mnie, e, no powiedzmy, podjechać. Zamiast niego teraz właśnie ruszył YggAtrir. Tutaj oczywiście na spokojnie, żeby nie dostać darmowej bułeczki od T trzydzieści cztery. Nie planowałem się tu za bardzo szybko wychylać, ale widząc, że go tu nie ma, to oczywiście jadę powoli do przodu, trzymając tą ostrożność, ostrożność, aby nie wyrwać od kogoś. No i standardowo raczej będzie po prawej stronie, jeśli tam go nie ma, no to raczej nic tu mi nie będzie zagrażać. Pojawia się, dostaje szybką bułkę w gąskę, on rykoszetuje.
Na szczęście ta bułka była z damage'em. Ja planuję podjechać do tej skały, aby nie dostawać tam z prawej strony. Szybki obrót, bo wiem, że zaraz przeładuję. Strzał w dolną płytę. No i oczywiście szybkie kątowanie się. Niestety on mnie przebija. Jest on na dwa strzały, ja praktycznie na jeden strzał, czyli jest niebezpieczna sytuacja. Pojawia się tam jeszcze komet, ale on mi mało zagraża, więc go olewam. Dostaję ładną bułeczkę za pięćset dziesięć. Ja oczywiście próbuję się kątować, aby teraz mnie nie przebił. I na szczęście bułeczka jest odbita i ja wykańczam T trzy cztery, który tu próbuje mnie staranować, przykleić się, abym miał trudność ze strzeleniem go. Teraz, no, standardowo trzeba się skupić na tym komecie, który tu strzela. Raczej już dupy mi nie zajadą, ponieważ YggAtrir by tam już coś wyspotował. Jest już na tym, e, na tym wzgórzu, z którego może coś tam zobaczyć w razie czego, jakby ktoś coś tu do mnie jechało. Ja oczywiście przycelowuję ciągle na tego kometa, aby to mnie nie zaskoczył. Nie mogę się obrócić dupą do niego teraz. Pojawia się Jagdpanther koło mnie, T trzy, T trzydzieści cztery jedzie bardzo wolniutko z tyłu. Zwróćcie też uwagę na mapę, że wszystko po lewej stronie padło, została tam tylko artyleria. sto dziesięć, która była na środku, dalej coś próbuje robić. No i teraz pięknym strzałem YggAtrir wykańcza R H M-a i już nam tutaj nie zagraża. R H M, jak widzimy, wy-, wyrwał tam trzy fragi, więc to no, był dużym zagrożeniem. Razem z I S U pięć czołgów. I teraz Komet się wychyla, dostaje bułeczkę za pięćset piętnaście. No i myślę, że już to był jego duży błąd, że to zrobił, ale miał całe H P, mógł skorzystać raz. I widzimy, jak Tiger teraz zniszczył tu naszego też Jagdpantera, więc wiemy, że gdzieś, e, jest tutaj bliziutko, jak widzimy, najprawdopodobniej z lewej strony, tam gdzie ostatnim razem się pokazał. E, jakaś bułka właśnie wpadła tam, prawdopodobnie to była bułka artyleryjska albo sto dziesięć, teraz wam nie powiem dokładnie. No ja oczywiście dalej tu czekam, aby nie zaskoczyć. Wykańcza nam Art T trzydzieści cztery na trzy. Nasze T trzydzieści cztery dalej tu stoi ze mną, niestety też jest na wykończeniu. Nie wiem, jak on zebrał te swoje bułki, ponieważ no, e, stał tam na, na tej górce i powinien być chroniony. E, no nie wiem, nie wiem, po prostu to musiało być dziwne, że nawet jak dostawał te bułki, to się nie schował. Ale mniejsza. Jak widzimy, YggAtrir teraz postanowił, znaczy, przepraszam, sto dziesięć postanowiła się wrócić i teraz też widzimy, że pojawia się komet, w końcu wychyla się, ja go niszczę. Wracając do sto dziesięć, do sto dziesięć, ona się wraca, aby, e, tam zdjąć kapa w razie czego, bo widzimy, że tam T trzydzieści cztery się wraca razem z prototypem. Teraz tu jak Tiger, ja tu niefortunnie się wychylam, na szczęście udaje mi się nie złapać tej bułki, ponieważ była ona wystrzelona wcześniej w T trzydzieści cztery, nie, przepraszam, to I S U wystrzelił bułkę w T trzydzieści cztery. Ja na szczęście dostałem od, e, Jak Tigera.
No i te, tak sobie tutaj pomyślałem, że tak stoję, mam dobre krycie. Jagdtiger jest właśnie przy, przestawiony teraz z punktu A pięć na C, e, C sześć, więc czemu nie zrobić by side scrapa? Dla S T jeden jest to bardzo dobre. Początkowo wychylam się, e, po prostu kątując. Tutaj na szczęście dostaję bułeczkę. No, był to trochę błąd z mojej strony, ponieważ powinienem zrobić od razu side scrapa i uświadamiam sobie, że on ładuje troszkę za szybko dla mnie, więc od razu się przestawiam na tego side scrapa. Wychylam się znowu, strzela w skałę, więc ja to wykorzystuję i przycelowuję w dolną płytę. I jak widzimy, weszło pięknie z podpaleniem. Niestety gościu po dwóch e, takich e, zdjęciach damage'a z podpały zgasił się. Troszkę e, szkoda, bo jest dalej na dwa strzały. Ja tu dalej side scrap, strzał, to był taki strzał po prostu na ślepo, ale został, jak widzicie, trafiony, ponieważ ubyło mu trochę H P. No i znowu przycelowanie. Widzimy, też próbuje robić side scrapa, ale wychyla się niefortunnie i dostaje bułkę na side scrapa przejętą, ale na szczęście przebitą. No i wykańcza mnie tu Isu, który mnie objechał i mnie zabił. Właśnie teraz e, przestawiam się na YggAtrira z kamerą. Na szczęście w bitwie to zrobiłem. No jak widzimy, jest T dziewięć pięć na jednego Isu. Przed chwilą właśnie zabił T trzy cztery na trzy, ale jest e, T dziewięć pięć na Isu i dwie artylerie, więc to jest straszna masakra, jest mało prawdopodobne, że to można wygrać. Do tego ma siedemset dziewięć H P, więc jest spokojnie na dwa strzały artyleryjskie. Oczywiście direct hity. YggAtrir postanawia tutaj jechać właśnie na tego Isu, w stronę tego Isu, aby jak najszybciej go wykończyć, żeby tutaj nie zagrażał. Jak widzimy na górze po lewej stronie gościu ma tylko pięćdziesiąt dziewięć H P, więc jest na dosłownie staranowanie nawet T dziewięć pięć, aby go zniszczyć. Kieruje się powolutku na tego Isu, oczywiście powolutku, bo inaczej się nie da. I pojawia się teraz z tej strony, widzimy, niestety się chowa, on tylko spotuje jak na razie dla artylerii, ale YggAtrir postanawia, no oczywiście szybko podjechać i go zabić. Gość się ciągle cofa, na pewno już jest YggAtrir spotowany, napięcie rośnie, ponieważ te artylerie na pewno już go fokusują. Teraz on ucieka, YggAtrir przecelowuje i niestety nie oddaje strzała, gościu się chowa w tym, ale robi taki błąd, że wychyla się i YggAtrir na szczęście go ściąga. Oczywiście teraz no powolny taniec, aby nie dostać jeszcze od artylerii. Tutaj e, to jest bardzo trudne, no, przy tej prędkości, już wspominam to dziesiąty raz, ale e, muszę. Jeszcze tak, no właśnie, właśnie teraz dostaję jeszcze gorzej, bo w gąskę za Ponad sześćset, zostaje tylko sześćdziesiąt cztery H P. Jest to bardzo e, słaba sytuacja. To był jeszcze direct hit w gąskę, czyli to powinno nie wejść za taki damage, ale no niestety weszło i teraz e, jest bardzo napięta sytuacja. Nawet jeśli wyspotuje jedną artę, to ta arta go wyspotuje i no będzie jeszcze musiał dalej tańczyć po zabiciu, żeby nie dostać od drugiej. A jeszcze tak wspomnę, że spójrzcie przy okazji B T W, mniejsza, pojawia się artyleria, strzał, piękny, szybkie przycelowanie, ściągnięcie za czterysta pięćdziesiąt, no i oczywiście szybki taniec, aby tutaj nie dostać od drugiej arty. Jak widzimy, bułki jak na razie nie widać, na pewno G W, G W Tiger przycelowuje i jest strzał niedaleko YggAtrira, jakieś pięć, pięć metrów, może nawet trzy metry. Na szczęście teraz na pewno YggAtrir przynajmniej zniknie na tą chwilę. Zobaczcie też na czas. Mamy już dwie minuty pięćdziesiąt sekund, a kapuje się minutę... O Boże, ile teraz? Minutę, minutę czterdzieści, tak, tak, dobrze mówię. Kapuje się minutę czterdzieści, więc YggAtrir ma niecałą minutę na dojechanie teraz na kapa. Oczywiście jeszcze musi uważać na artylerię. Ten czołg jest powolny, przejechanie takiego dystansu to jest może z trzysta czterysta metrów, no nawet trzysta. Przejechanie takiego dystansu no jest bardzo czasochłonne. Wracając teraz, bo mam w końcu czas na powiedzenie tego, spójrzcie na mój damage w bitwie, jest to pięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt jeden, do tego jeszcze tam był ten jeden strzał troszeczkę tak na ślepo w tego Jak Tigera, więc no wynik piękny, też cztery fragi do tego i teraz YggAtrir się tutaj wykazuje, ponieważ ma pięć fragów, jeśli by zabił artylerię, to by miałby sześć i do tego by był jeszcze specjalista. Mamy już piętnaście sekund, aby YggAtrir dojechał do kapa. Jak widzimy, no jest to malutki dystans i niestety artyleria przeciwnika się nie pokazuje, też na górę nie wiedzie, dziesięć sekund. I na pewno ta artyleria przeciwnika nie pokaże się tutaj, nie wyjedzie, ponieważ wie, że może być to dla niej no samobójstwo. YggAtrir jest wolny, do tego celownik. Nie wiem, czy jest tutaj, czy się tu łatwo skupia, ale... Ale prawdopodobnie tak. Teraz wam niestety tego nie powiem. Już czas minął, minuta trzydzieści, jak widzimy, YggAtrir tego nie skapuje. Nie ma sensu nawet tam jechać dalej, ponieważ do skały też nie dojedzie w tą minutę dwadzieścia. I teraz podpowiadam Igowi, żeby wjechał na kapę, już sobie trochę pokapował, no ponieważ nie ma sensu, aby tam jechał, skoro i tak nie dojedzie. Już lepiej zdobyć to więcej E F I i więcej tam doświadczenia za to kapowanie, niż jechanie bezsensowne na górę, jak i tak nie zdejmie tej artylerii. Oczywiście jedzie tu jak najbliżej krawędzi, by może wyspotować albo mieć okazję, aby ta artyleria się pokazała. Niestety jej dalej nie ma i jest, no, dla nas niefortunna sytuacja dla naszej drużyny. Tutaj widzimy, że gościu pisze A jeden, no nawet YggAtrir na te A jeden nie dojedzie, więc nie wiem po co ten komentarz. No, postanawia wyjechać, podjechać, może się uda, mam czterdzieści sekund, ale to już wiemy, że jest małe. Teraz właśnie pojawia się artyleria z drugiej strony.
Przycelowanie, przycelowanie właśnie w artylerię, na razie mały taniec, aby ona nie trafiła. Ona oczywiście przycelowuje strzał, bułka leci gdzieś z tyłu i teraz YggAtrir ma wolny przestrzał na właśnie G W Tigera i piękny strzał w środek G W Tigera wysadzony, pestka wpakowana w kadłub. Jak widzimy, YggAtrir ma sześć fragów, ja mam cztery. E, Tutaj jeszcze oczywiście teraz screeny końcowe, e, też będą screeny YggAtrira, abyście mogli zobaczyć, ile zrobił tam e, damage'a i oczywiście jakie tam mniejsze takie informacje, jeśli będziecie chcieli to sprawdzać. Ja oczywiście ponownie kolejny raz powiem, że niestety ja tego teraz nie widzę. Muszę chyba znaleźć jakiś sposób, aby po prostu zacząć to komentować, ale wtedy muszę powiedzieć, że odcinki troszkę się wydłużą o jakąś minutę, więc lepiej chyba nie ma sensu. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że bitwa się podobała. To była taka, myślę, jedna z lepszych bitew, którą wrzucam tu na YouTube'a. No i jeszcze raz, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie. Cześć!